Pora na mleko owsiane, które zrobicie w domu w pięć minut, szybciej i taniej. Wsypujecie wasze płatki owsiane na patelkę. Płatki owsiane prażycie parę minut, żeby wydobyć z nich smak. Po uprażeniu naszych płatków owsianych wsypujemy je do blendera. Dajemy daktyle, cynamon, dajemy zimną, krystalicznie czystą wodę. Blendujemy wszystko na gładko. Po zblendowaniu waszego mleka przelewacie je przez sito z gazą. I czekacie, aż sobie obcieknie. Możecie też przycisnąć, jak nie chcecie czekać. Czas na degustację tego prawdziwego mleka, mleka owsianego. A przepis znajdziecie tylko u mnie. Wasze zdrówko. Mm. Mhm. Musicie je zrobić obowiązkowo. I to jest mleko. Bez laktozy.